Radio Kaszëbë. Jesmë dlô waji.
12,5 minuty po godzinie 8 słuchacie Radia Kaszëbë. Czas na naszą poranną rozmowę. A dziś w studiu Radia Kaszëbë pani Katarzyna Laskowska z Agencji Rozwoju Pomorza. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Spotykamy się, bo będziemy mówić o spotkaniu informacyjnym Przedsiębiorco skorzystaj, aktualne konkursy i możliwości wsparcia w ramach funduszy europejskich. To spotkanie odbędzie się w Wejherowie 23 lipca. Do kogo ono jest skierowane?
Zapraszamy wszystkich przedsiębiorców. Spotkanie jest w Wejherowie. Oczywiście przedsiębiorcy spoza Wejherowa również są mile widziani. Natomiast Agencja Rozwoju Pomorza od 1 kwietnia tego roku rozszerzyła swoją działalność właśnie punktów informacyjnych i działamy też na terenie powiatów wejherowskiego, puckiego i kartuskiego, dlatego chcemy trochę wyjść z Gdańska i przyjechać do Państwa z tą informacją o funduszach europejskich.
Czy to rozszerzenie działalności wynikało z potrzeby, to znaczy, że sami przedsiębiorcy zgłaszali taką potrzebę, że byłoby im wygodniej, gdyby poza Gdańskiem także takie spotkania się odbywały?
W Wejherowie istniał już punkt informacyjny, natomiast Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju zdecydowało, że to my przejmiemy rolę takiego punktu też na terenie Wejherowa i no, jesteśmy z tego zadowoleni, bo też wielu klientów przyjeżdżało do nas do Gdańska, więc wydaje nam się, że teraz mają po prostu bardziej komfortowo, ponieważ zawsze w każdy piątek jesteśmy u nich w Urzędzie Miasta i tam świadczymy swoje usługi.
No właśnie, mówiliśmy, że w Wejherowie, a konkretnie w jakim miejscu to spotkanie?
Będziemy dla Państwa w Urzędzie Miasta we wtorek 23 lipca i tam w sali konferencyjnej spotkamy się z Państwem, nie tylko my, ale też nasi partnerzy, którzy opowiedzą o swoich projektach i możliwościach, które dają fundusze europejskie, bo to nie zawsze jest taka tradycyjna dotacja, ale też inne formy wsparcia.
A kto jest partnerem tego wydarzenia? Kto się pojawi?
Na pewno oprócz nas z Agencji Rozwoju Pomorza będzie jeszcze pani Aleksandra Harasiuk, która jest brokerem eksportowym i będzie służyła tu swoją dużą wiedzą na temat wchodzenia na rynki zagraniczne. Dla tych, którzy myślą o eksporcie albo już eksportują, a chcą po prostu zwiększyć ten eksport albo eksportować do innych krajów. Powie o tym, jakie w ogóle możliwości daje projekt strategiczny Pomorski Broker Eksportowy. Będą też koledzy z Pomorskiego Funduszu Pożyczkowego, będą mówić o pożyczkach na rozwój firmy, czyli takich najszybszych i najprostszych instrumentach, jeżeli chodzi o wspieranie przedsiębiorców. Będą koledzy z Pomorskiego Regionalnego Funduszu Poręczeń Kredytowych.
Będą mówić o takiej nieoczywistej formie wsparcia, to znaczy nie dotacji, nie pożyczce, ale wsparciu takim poręczeniowym, kiedy przedsiębiorca stara się o kredyt w banku komercyjnym, żeby zwiększyć jego wiarygodność. Takim poręczycielem może być właśnie Pomorski Fundusz Poręczeń Kredytowych. <clears throat> I też zaprosiliśmy przedstawicieli Wejherowskiego Urzędu Pracy, żeby pokazali, że Urząd Pracy to nie tylko instrumenty dla osób bezrobotnych, ale również dla przedsiębiorców.
Z tego, co pani powiedziała, można wnioskować, że tematem tego spotkania będzie właściwie taki szeroki wachlarz różnego rodzaju działań, które mogą podejmować przedsiębiorcy.
Spotkania informacyjne są po to, żeby właśnie pokazać ten wachlarz, pokazać, zasygnalizować, jakie są możliwości wsparcia i wtedy, jeżeli ktoś poczuje, że któraś z tych form wsparcia jest dla niego, to zapraszamy do naszego punktu. My prowadzimy takie konsultacje bezpośrednie z klientami, zarówno w Wejherowie, to tak jak mówiłam, co piątek, ale też codziennie od poniedziałku do piątku w Gdańsku. I spotykamy się z państwem po to, żeby dobrać dofinansowanie, ale też przedyskutować dokumentację, która jest już do konkretnego konkursu, na przykład dotacyjnego, którą przedsiębiorca wybrał.
Myślę, że nasze dzisiejsze spotkanie to też dobra okazja, aby w ogóle przypomnieć słuchaczom Radia Kaszëbë, przedsiębiorcom, na czym polega działalność punktów informacyjnych Funduszy Europejskich, z czego oni mogą skorzystać, kierując się do takiego punktu informacyjnego.
Jasne. Sieć punktów informacyjnych to jest sieć ogólnopolska. W Pomorskim oprócz punktów w Gdańsku jest też nasz punkt Agencji Rozwoju Pomorza w Słupsku, ale także drugi punkt w Gdańsku, główny punkt w Urzędzie Marszałkowskim, punkt w Malborku i punkt w Chojnicach. W tych punktach informacyjnych wszystkie usługi, które są oferowane, są usługami bezpłatnymi. Tam tak naprawdę może przyjść każdy, kto poszukuje finansowania dla swojego pomysłu. Także zapraszamy oprócz przedsiębiorców, o których dzisiaj mówimy, także organizacje pozarządowe, jednostki samorządu terytorialnego, wspólnoty mieszkaniowe. Jakby ten wachlarz możliwości funduszy europejskich jest bardzo duży. Przychodzą też do nas bardzo często osoby fizyczne, które chcą po prostu założyć działalność gospodarczą albo poszukują na przykład projektu, który wspomógłby ich w dalszym kształceniu. Nasze usługi to tak naprawdę w głównej mierze są konsultacje z klientami na temat ich pomysłu, na temat tego, jakiego finansowania czy też pomocy ze środków unijnych szukają. I to są albo spotkania bezpośrednie w naszej siedzibie, czy podczas takich dyżurów, które mamy w różnych miejscach, Ale też udzielamy konsultacji przez telefon czy mailowo, jeżeli ktoś chce po prostu dostać takie zestawienie mailem, z jakich środków może skorzystać, to też takie zestawienie dla klienta przygotowujemy. Organizujemy te krótsze formy, tak jak pani mówiła, z tym wachlarzem jakby możliwości, zasygnalizowaniem, z czego można skorzystać, czyli spotkania informacyjne, ale też prowadzimy szkolenia, uczymy, jak napisać biznesplan, żeby na przykład otrzymać dotację na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej, jak rozliczać projekt unijny, to na pewno. I każdy z punktów informacyjnych w całej Polsce, oprócz tego, że działa na terenie swojej siedziby, to jeszcze ma miejsca, w których pojawia się na tak zwanych mobilnych punktach informacyjnych, czyli takich dyżurach w miejscach, gdzie nie ma na co dzień punktu informacyjnego.
A czy są takie działania przedsiębiorców, które szczególnie mogą liczyć na finansowanie w ramach funduszy unijnych?
Znaczy na pewno największe pole do popisu mają te firmy, które w swojej działalności mają również działalność badawczo-rozwojową. To nie chodzi o to, żeby tutaj przedsiębiorca, jak to my się śmiejemy, na nowo wymyślił koło, ale to są po prostu działania, takie projekty, które polegają na tym, że przedsiębiorca chce udoskonalać swój produkt czy swoją usługę i robi to przy profesjonalnym wsparciu na przykład jednostek naukowych czy uczelni wyższych. Na pewno tych środków jest najwięcej właśnie na działalność badawczo-rozwojową. Ale są też środki na kształcenie dla tych, którzy chcą się kształcić sami jako przedsiębiorcy, ale też kształcić swoich pracowników w różnych kierunkach. Są środki duże na działalność proeksportową, o których na pewno będziemy mówić. W przyszłym roku wchodzą środki, które też na pewno będą dużym wsparciem dla przedsiębiorców. To będą granty na specjalistyczne usługi doradcze. Także jakby wachlarz jest spory, natomiast takie typowe wsparcie, którego szuka większość przedsiębiorców, czyli takie wsparcie inwestycyjne na zakup sprzętu, na rozwinięcie własnej działalności. To głównie są jakby pożyczki, które są oferowane przez różne instytucje, ale czasami są też konkursy dotacyjne, gdzie takie bezzwrotne pieniądze na taki typ projektu można też pozyskać.
Przypomnijmy na koniec naszej rozmowy spotkanie 23 lipca w Wejherowie, spotkanie informacyjne Przedsiębiorco Skorzystaj, aktualne konkursy i możliwości wsparcia w ramach funduszy europejskich odbędzie się w Urzędzie Miasta tamtejszym.
Jasne. Zapraszamy Państwa na stronę www.pomorskiewunii.pl albo na stronę Agencji Rozwoju Pomorza arp.gda.pl i tam jest formularz zgłoszeniowy. Zapraszamy, żeby go wysłać do nas.
Do kiedy jest czas na to, aby wysyłać te formularze zgłoszeniowe?
Drodzy Państwo, jeszcze są miejsca, natomiast jakby kolejność zgłoszeń tutaj decyduje, więc proszę zgłaszać się jeszcze w tym tygodniu.
Pewnie im szybciej. Czyli im szybciej, tym lepiej.
Tak jest.
Dziękuję za rozmowę. Naszym gościem była pani Katarzyna Laskowska z Agencji Rozwoju Pomorza.
Dziękuję bardzo.